Yo! Dobra, patrzcie, wejdę tu jak kustosz, wyrzuty sumienia to on ma, kiedy patrzy w lustro. Pojadę też staro, wszyscy wiedzą, jaki kraj, taki Jack Sparrow. Bardzo dobrze, w tym momencie ciebie pojadę, ziombel, i to jest ekstra klasa. Tak się kończy, jak tłum krzyczy uwolnić Barabasza. Rzuca na głowę, jest piratem, ale mieczyk ma plastikowe. Yo, i tutaj tak nawijam, tymi nożykami można wpierdalać sobie grilla. Yo, i kurwa, wpadam jak Al-Kaida, ty wyglądasz, a ja nawijam jak na Karaibach.
Podaj numerek od trzydziestu jeden do dziewięćdziesięciu pięciu.
Sześćdziesiąt sześć.
sześćdziesiąt sześć. Twój temat to wszystkie dzieci nasze są.
Yo. Yo, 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 yo. Wszystkie dzieci nasze są i to jest śmieszne, ty właśnie z Trójmiasta już kiedyś uciekłeś, ty. I mimo wszystko to jest opcja znana, tego dzieciaka z Trójmiasta dziś znowu wyganiam, ty. Mimo wszystko, weź tu nie pouczaj, bo ja teraz krzyczę ukrzyżować Jezusa, ty. Mimo wszystko, ty opcja taka, tak, uwalniamy dalej Barabasza, on jest uwolniony, tutaj wchodzę ziomy, a ty jesteś Toczek teraz rozpierdolony, bo to jest freestyle, a nie jakieś pisanki, więc łajzo teraz mordę zamknij. Jaki Jack Sparrow, taki kraj, jakie pisanki, taki freestyle, chujowo nie raj.
Yo. Patrzcie na to, pojadę bez granic, wszyscy dzieci nasze są, tylko on jest adoptowany. I dobrze, w tym momencie cię pojadę, ziombel, i to jest tak, ja to tak wyrażam, jaki Jezus, to jest twoja ostatnia wieczerza. Nasza skala, więc pij z tego wszystko i wypierdalaj. I tak lecę ze zgrają, uciekłem z Trójmiasta, zobacz, jak mnie witają. I jadę walkę, ty będziesz stąd następnym emigrantem, uciekniesz ze Trójmiasta, styl jest prosty, nie uciekniesz, zapomniałem, że jesteś z wioski.
Wszystkie dzieci nasze są, on jest mocny, wiadomo, uciekł po dziewiątej aborcji. I to jest prawdą. Chcesz jechać mocniej, ty, twoje miasto, tu jest pewna opcja, bo żegnają cię, przegrasz. Oni cię żegnają, tutaj nie zmieniaj, zrób stage diving, do widzenia. Zrób stage diving, ty, to się przyda, stage diving, odpłyń stąd jak na Karaibach, ty mimo wszystko to jest ta walka, ty robisz Karaiby, a ja mam luz, Jamajka.
Okej, jesteśmy po pierwszej walce jednej ósmej. I czy uważacie, że lepszy był w niej Toczek?
Czy Yowee? Jeszcze raz, Toczek? Yowee. Okej, stańcie tak. Czekaj. I lewa ręka Yowee, prawa ręka Toczek. Trzy, cztery. W takim razie wygrywa Toczek dwa do zera.